Jak jest to, słuchajcie, kolejny odcinek na kanale i w tym momencie zostawcie wszyscy łapkę w górę. Wszyscy w tym momencie zróbmy rekord i wbijmy tutaj tyle łapek, ile się da. Wbijamy rekord, tam chyba rekord jest 3,5 koła łapek, także musicie dać radę, pewnie nie dacie, ale nie podpuszczam was, ale no, pewnie nie dacie rady, nie? Dobra. Także słuchajcie, jeszcze napiszcie w komentarzu faworka, to wam przypnę serduszko, nie zapomnijcie subskrybować kanału z dzwonem oczywiście, bo jest dużo live'ów teraz będzie. I po prostu, żebyście mieli tego dzwonka, żeby wam te powiadomienia przychodziły. No i słuchajcie, wbijajcie na zethc.pl i ja się z wami żegnam i no oglądajcie do końca, nie? No. Dobra, słuchajcie, dzisiaj sobie pooceniamy gildię. Także słuchajcie, tepamy się do pierwszej gildii. Myślę, że może to być gildia SQ, dawajmy gildia SQ, dobra, zobaczymy sobie tą gildię. Całkiem ładna, całkiem ładna. W sumie, kurde, dzisiaj tak myślę, że będą same dobre gildie, nie wiem czemu, ale tak mam wrażenie, że dzisiaj będą same dobre gildie. Dobra, którędy tu się wchodzi w ogóle? Którędy tu się wchodzi, halo? Dobra, nawet nie wiem, którędy tu się wchodzi, spróbuj tak. Tu jest jakiś enchant, o kurde, tu już jestem na dole chyba. Ja pierdzielę, ale to jest gildia porąbana. Co to jest w ogóle za gildia? Ja pierdzielę. Dobra, tutaj chyba do góry trzeba iść. Albo nie? Ja pierdzielę, co to jest za gildia w ogóle? Ja pierwszy raz widzę taką kurde moc. Fajna gildia, ej serio. Tu jest moja główka nawet widzę. Dobra, to jakieś mam itemy. Nie no, gildia nawet spoko, podoba mi się strasznie, taka jest nietypowa. Tylko chyba nie ma wyjścia żółwia, nie ma wyjścia żółwia i to jest chyba słabe, tak, to jest słabe. Chociaż mogę się mylić. A nie, jest wyjście żółwia, proszę bardzo, tu sobie wychodzą, dobra. Tylko pewnie ktoś mi się wbijał. Dobra, to lecimy do następnej gildii, słuchajcie. Dobra, słuchajcie, tepamy się do następnej gildii. Jest to gildia WT. I słuchajcie, też nawet dobra gildia, dobra gildia. Nawet nie wiem, czy ją nie oceniałem na ostatnim odcinku, chyba ją nawet oceniałem. No i słuchajcie, ej, taka jedna jeszcze sprawa. Napiszcie wszyscy w komentarzu swój nick. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał z dzwonkiem. I słuchajcie, jeżeli napiszecie swój nick właśnie w komentarzu, to będę losował różne rzeczy, jakieś sponsory, może Minecrafta Premium. Napiszcie po prostu swój nick w komentarzu i napiszcie, że subskrybujecie kanał, to wtedy możemy się dogadać, myślę. Dobra, chyba w tej gildii już byłem, nie jestem pewny, ale chyba to jest w sumie i tak tutaj na tyle, także okej. Całkiem ładna tutaj z góry jest, całkiem ładna, ale lecimy do następnej, mi się zdaje. Dobra, mordy, jesteśmy przy następnej gildii L10, też jakaś w topce gildia, mały żółwik, kurde, rozwaliłem tutaj, nieważne. Mała gildia i chyba tutaj nawet nic więcej nie ma. Albo jest? Nie, jest coś, słuchajcie, jest tutaj jakieś stoniareczki, tu coś. Mała straszna gildia, nie podoba mi się trochę ta gildia, słaba jest. Dobra, słuchajcie, tepamy się do następnej gildii i jest to, słuchajcie, gildia GM1. Słuchajcie, ja nie wiem, co tu robi ta gildia. Czy widzicie tą gildię, kurde? Gildia z Bedrocka. Gildia Game Mode 1 i słuchajcie, jeszcze tu jest wszędzie Bedrock. Ej, no kurde, co to w ogóle ma być? Ostatnio odkryłem sobie tę gildię, tak nie wiem w ogóle jak. I słuchajcie, jeszcze je zbanowałem i chyba to, słuchajcie, zrobimy. Chyba to, słuchajcie, zrobimy, bo ta gildia jest na game modzie i to widać strasznie. No zresztą Bedrocka by nie wzięli, kurde, chyba znikąd, nie?
I co to w ogóle jest? Kościół? To jest kościół? Czemu to jest kościół? W ogóle, co to jest za gildia? Skąd ona tu się wzięła? Masakra, masakra. Chyba ją nawet zbanujemy, słuchajcie. Chyba ją nawet zbanujemy. Ale słuchajcie, kozacka ta gildia, kurde. Kozacka, fajnie wygląda. Aż se screena zrobię, słuchajcie. Dobra, nie, banujemy tę gildię. GM1. Kto tutaj w ogóle jest w tej gildii? Jakiś Zechen, Sebix. Dobra, banujemy, słuchajcie, tą gildię. To nie ma sensu, naprawdę. Ban GM1. I nie wiem, damy im na 10 lat. 10 lat im damy i słuchajcie, faworka. Dobra, dostali bana, wyczyścimy czat. Nie spodziewałem się takiej gildii w ogóle tutaj, ja nie wiem, w ogóle, to chyba trzeba zniszczyć w ogóle. Później to zniszczę, żeby nie było. Dobra, jeszcze jedną gildię możemy ocenić w sumie. Oceniłbym gildię wpis. Dobra, wpis, gildia wpis. Albo, a nie, to jeszcze chyba tutaj nigdy nie byłem w tej gildii. Tu jakiś chyba zamek się buduje całkiem fajny. Dobra, nie no, całkiem spoko gildia. Dobra, może się tepniemy w ogóle do kogoś. Możemy sobie Vanisha. Tutaj są jakieś mordeczki, się biją na war PvP. Okej. Sorry za Messengera, kurde. Dobra, napiszmy po prostu w czacie, kogo gildię ocenić. Dobra, kogo gildię ocenić? Zaraz zobaczymy tutaj, jaką gildię sobie ocenimy. To już oceniałem. Zupa, dobra, gildia Zupa. Zobaczymy gildię Zupa. Co jest? Co jest? What the fuck? Przepraszam bardzo, ale co to jest za gildia? Co to jest za kozacka gildia? Ja pierdzielę. Co jest? Co jest? Co jest? Za tą gildię łapkę w górę wszyscy. Co to jest za gildia, przepraszam bardzo? Co to jest za zamek wyrąbany? Wytyfy. Co jest? Nie mam, słuchajcie, ja naprawdę nie wiem, co mam powiedzieć. Co to jest za gildia, to ja nie mam pojęcia. Nie wiem, skąd ona tu się wzięła. Zobaczcie, zobaczcie to. Zobaczcie to. Jakie wejścia w ogóle. Tutaj jak... Ja pierdzielę, nie. Kozacka gildia, słuchajcie, kozacka gildia. I chyba nawet przy niej, słuchajcie. Znowu Messenger, sorry. <laughs> Nawet chyba przy niej... Nawet, słuchajcie, chyba przy niej zakończymy odcinek. Także, słuchajcie, dzięki wszystkim. W tym momencie musicie zostawić sumo, dzwona, wbijać zethc, budujcie również takie niesamowite gildie. Dobra, siema wszystkim, yo.